O, kurwa!
Co za pojebany typ.
Człowieku, ja pierdolę, musimy go zgubić, skurwiela. Niech wypierdala z bagażnika ten szum jebany.
Weź to Jak z bagażnika, on jest na dachu.
Ciśnij, kurwa!
Na dachu jest?
Ciśnij!
On jest na dachu, kurwa, zginiemy.
Ja pierdolę, wyjeb go, człowieku.
<laughs> Ale się trzęsie jebany.
Ciśnij, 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 kurwa!
Jak się trzyma. Pogilgoczę go, kurwa. 120 już.
Ciśnij, kurwa!
Droga się kończy, kurwa, spadniesz. Dusisz.
Aaaa!
Śmieciu jebany, zgubię cię.
140, ja pierdolę. Ty chuj.
O kurwa!
Dobra, hamuj, kurwa.
O!
Droga się kończy.
O! Ciśnij, ciśnij!
Ja pierdolę.
Hamuj, hamuj!
Ja pierdolę! Koniec, kurwa, drogi, zakaz wjazdu.
Wow, man! Ile pojechaliśmy, kurwa?
140, nie napierdalaj, tu są barierki.
Wow.
<laughs> Spadł z dachu, spadł z dachu.
O kurwa!
Jebany.
Ciśnij chuj! Ciśnij chuj! Ua! A, kurwa!
Ale na drifcie przyjebałem. Prawie się zjebał. <laughs> Zjebiesz go teraz?
O kurwa! Ciśnij, kurwa, ciśnij!
Zrzuć chuja. Będą jaja teraz. <laughs> Spadł.
O kurwa! Ja pierdolę, zleciałem z dachu, kurwa, ale wspiąłem się w chuj.
Nie no, w chuj, kurwa, filmik.
Dawaj, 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 kurwa.
Chill out. Czekaj, czekaj.
Ej.
Wjedź w jakąś uliczkę, rozjeb go, kurwa.
O kurwa, ale spadłem z dachu.
<laughs> Nogi miał tam, kurwa, na...
A! Dawaj, ciśnij, kurwa. Ciśnij, nie cały wachy, kurwa, no ale jedziemy w chuj.
<laughs> Jebał.
O kurwa.
Ja pierdolę. Ciężko pojebane typy, kurwa, najebani w nocy. <laughs> Ty, kierowca, kurwa.
O kurwa.
Polubiliśmy tego przestępcę, kurwa, na dachu. O, chuj.
Czekaj. Muszę tutaj skręcić, kurwa, w prawo.
Odpierdalamy coś jeszcze? No bo ostatnie 10 sekund, kurwa, filmiku. O, jakiś typ, kurwa, teraz jest na przodzie.
Ej, nie widzę drogi.
Zasłonił mu. Ej!
Nie widzę drogi.
Kurwa.